Prawie osiem milionów Polaków boryka się z mniejszymi lub większymi problemami psychicznymi. Co piąty dorosły przynajmniej raz w swoim życiu przeżywa stan depresji, zaś według prognoz w dwa tysiące trzydziestym roku depresja może stać się najbardziej powszechną dolegliwością. Nie rezygnuj z leczenia. Im wcześniej się go podejmiesz, tym większe są Twoje szanse na trwałą poprawę.